Czy Polska wyjdzie z grupy na mundialu?
Uf. To ja nie będę ryzykował odpowiedzi, bo to jest tak w piłce nożnej jak w polityce. Jeden nawet świetny, tak jak Lewandowski, no nie wystarczy. Musi być drużyna. Musi być drużyna.
Dokładnie tak.
A czy będzie, chociaż my nawet naprawdę mamy kilku bardzo dobrych zawodników, no nie tylko jednego. Chociaż no taki wielki światowej klasy jest Lewandowski. Bardzo się z tego cieszę, że takiego mamy, chociaż wolałbym taką Polskę, gdyby on, żeby on grał no, w Legii Warszawa na przykład.
Może kiedyś.
<laughs> No ale na razie takiej Polski nie mamy, chociaż musimy do tego dążyć, także i w tej, w tej dziedzinie. Ale y, życzę naprawdę z całego serca, żeby wyszli z grupy, a nawet więcej, żeby poszli jeszcze dalej. No w końcu były takie czasy, że się nam udawało no, wejść do strefy medalowej. No, dwa medale żeśmy zdobyli, brązowe to brązowe, ale jednak medale. No.